Skyrim. Skyrim. Skyrim! Witam was, kochani, w kolejnym odcinku z gry z The Elder Scrolls pięć Skyrim. Dzisiaj, pamiętacie, jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, tam jest Ostoja Kłamca, my ruszymy tutaj, bo znaleźliśmy zamek! Zamek! To znaczy nie wiem, czy taki zamek. To się przekonamy. Dawno nie pykałem Skyrima. O! Z czym ja łażę? Fus Ro Dah! Dźwięki mam wyłączone? Krasnoludzka strzała, dobra, idziemy. Co, zauważeni jesteśmy? Nie słyszę tej gry w ogóle. Co jest? Dźwięk. Przecież dobrze było. Jest dobrze, git jest. Głos trochę ściszymy. Gdzieś tak. O! To jest dobrze. Taką na... Leci. Aha, to królik. Łupieżca! Teraz to jest za głośno. Wiecie dlaczego łupieżca? Bo ma łupież! <laughs> Łupież. Nie? To prawa ręka. Cześć. O Jezus, jak ja dawno nie grałem tego Skyrima. E, jeszcze powinienem mieć jakieś bronie, tak mi się wydaje. Broń! Ciśniemy buławę w drugą rękę. Jest wyjątkowa? Chwila. Nie. To idziemy. Reduta przy złamanej wieży. Ciśniemy do grabieży.
Strasznie ręka, mo, noga, mózg na ścianie. Strzel. <laughs> Jezu, ja myślałem, że ty masz miotłę w ręce. Benor Jezus. Dobra, ciśniemy. No przecież jestem, nie widzisz? Zwieracz? Aha. Zwieracza to buławą nawet. O, Mordor. A łupież.
Nie doczekasz jutra.
Broń jednoręczna, a ja mam na dwie ręce bronię. Ten, to jest niemożliwe po prostu. Przepis na miksturę strachu, to się przyda. To się liczy jako głos, czy jako... Zobaczmy. To się jako chyba kroki liczy. Nie wczytuj gry! Ustawienia, przepraszam, że tak kombinuję, ale narzekaliście, że jest bardzo źle ustawiony dźwięk. Dźwięk! Nie no, lag! O, dobra. Ale mi się tnie ten Skyrim tutaj w tym menu. Zawsze mi się ciął. Nawet jak nie nagrywałem, ale to pominę. Lutnia. Co, będziemy napieprzać disco? O, to coś jest. Magia. Niezwykła magia, niezwykła magia. Ile miodu. Panowie, nie macie piwa? Nienormalni jacyś ludzie. Impreza bez piwa? E, dupa. Dupa blada. Szofa. Tu mamy iść. Eee, beczka. Nie, tu raczej tak tylko dla przechadzki. Mamy wejść pewnie w te drzwi. Mordor! Zapraszamy. Stek z łososia i łosoś bez steku. Ej, no co żeś stanął, ty pedale co zryty. Niech cię strzeli.
On żyje? Nie, nie, nie. Tak! Udało ci się przejść pułapkę. O, łupież! Nie, nie, wy nie, nie macie przydatnych itemków. Wziąłem srebrny pierścień ze złota. Kuferek nowicjuszy. No, no to prościutkie. Kondycha. I zagrycha. Mordor? A tu nic nie ma. A tu jest to pomieszczenie. Aha. Fuck. Skyrim? To ja mogłem tędy pójść i bym był szybciej. Dobra. Lepiej mieć większe ło... jakie łowy, plony. A tu już wyjście? Skyrim. Hmm. To tak czy siak. Gdzie oni nas wywlekli? O. Renegat, renegat. Ja ci więcej walę buławą, ty buła! A ten, ten walczy, tak? Everybody pomarańcze, Benor walczy, a ja tańczę. Nie no, zlamił Benor. A ty dobra jesteś, szybka. Szybka dupa. Ty miecz, tak, a nic innego nie. Reduta. Reduta złamanego fiuta. Przepraszam, że tak brzydko mówię, ale no po prostu już taki przyzwyczajony jestem. Takiego brzydkiego wymawiania wyrazów. Oj, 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 oj. Toporki, blondynki, ja wszystkie was... Nie skończę tego. O, tutaj strzały. Zjemy sobie... O, mamy przecież pożywionko. Nie będziemy się obciążać. A no, nie można, nie można się obciążać.
Co cię znowu goni? Tam na górę mówisz? A jak? A jak tam na górę, Benor? Zaprowadzisz nas? Mówisz, że tędy na górę? Tak. O, myśmy tu nie byli, Benor, wiesz? Benor, o idziesz. No rzeczywiście tędy. A myśmy na górze nie, nie byli. Właśnie, właśnie. O fuck. Ciebie to na hita. Ojoj. Chodź przydzwonię. Łap. I bum. I bum. I kabum, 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 kabum. Oj, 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 oj. No i żeś mnie walnął, tak? No fajne, skrócę ci o głowy. I mnie pieprznął. Benor, dobrze mówiłeś, że tędy, ale... Żeś spieprzył sytuację trochę. Dobra, ja spieprzyłem. Niech ten Benor zostanie w spokoju. Oj, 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 oj. Dobra, już rzucę zaklęcie. <laughs> Jaki ryj! O fus. Zez. Weź. No gdzie jest ten Benor chrzaniony? No przecież chyba... No gdzie on jest w ogóle? On tam siedzi, skurwiel. On i czeka na tą babkę na górze. No gdzie on siedzi? No nie gadaj, że on tam w las przywał.
No idzie, no proszę. Chodź, Benor. Chodzimy. Wejdziesz za mną? O, wszedłeś. No chodź. Przecież się zgubiliśmy. Przywale. A ty ciota jesteś. Jaki... Jaka ciota? No normalnie renegaci są lepsi. Jakiego ubrałem. Chodź do Skyrim, tędy wyjdziemy i jakoś naokoło pójdziemy, no bo ty taka ciota jesteś, że nie wiem. My tutaj idziemy. Idziesz za mną, baby? Idziesz. Dobra. To ja też może się teraz przełączę na to, na łuk. Trzeba ebonowy ulepszyć. Co głucha? Fuck, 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 fuck. Gdzie jest ta, ta renegatka? Fus. O, dobra. Łuk. Nie, ja odczuwałem bardzo silną potrzebę czegoś i muszę to teraz spełnić niestety. Fus! Dobrze. Odczuwałem tę wielką potrzebę, żeby krzyknąć po prostu. Ojoj. Szlachta bigo! Dobrze. O, tutaj, ło, ło, ten naj, najgorszy miał najwięcej. A łupieżca tylko strzały. Nasze strzały. Te też renegatka.
Renegatka o imieniu Agatka. <laughs> Co, co by tutaj pożyczyć? Orzeszki pożyczymy, zupkę. Winorośla. Pożyczymy jeszcze rzeczy z kuferka. No, no, no. No, no, no. Bida. <laughs> Nie no, nie bida. Gorzej bywało. Chodź, wchodzimy. Kogoś ty tam na górze wypatrzył, co? Teraz się okaże, kogoś żeś na górze wypatrzył. E, masz zeza? Już się rozpieprzyłeś. No rzeczywiście zeza nie masz, panie. Trafiłeś. No nie! Najgorszego renegata żeś tyle bił. Ja ci współczuję, Jezus. No to jest już nasza sprawa. Co my tu z Benorem robimy. Co z moim konikiem, który stoi tam. A my powoli, tak bardzo powoli, udajemy się w kierunku Karthwasten. Ale wybieramy się już samemu do Karthwasten i myślę, że w następnym odcinku zobaczymy się w Karthwasten. A więc Benor, pożegnaj się!
Jesteśmy po tej samej stronie.
Właśnie, wszyscy jesteśmy po tej samej stronie, tak Benor was pożegnał, a ja żegnam was w podobny sposób. Wszyscy jesteśmy po stronie, naszej stronie. Dziękuję wam. Do zobaczenia.